Konflikty, problemy, sytuacje kryzysowe, czasami także węzeł gordyjski. Tych spraw jest mnóstwo, dlatego też powstał program T V P trzy Katowice Misja Interwencja. Jesteśmy wszędzie tam, gdzie potrzebna jest interwencja czwartej władzy, władzy dziennikarskiej, po to, żeby pomóc rozwiązać tego typu problemy. To jest program Misja Interwencja. Mariusz Studzienny, zapraszam. Dziś jesteśmy w Rudzie Śląskiej przy ulicy Furgoła. Tu nas zaprosili mieszkańcy, bowiem w ostatnim czasie otrzymali ogromne podwyżki czynszu. Są takie sytuacje, że niektórzy będą płacić nawet powyżej dwóch tysięcy złotych, a pytają się, gdzie za tym wszystkim idą remonty. Jest złość, jest zdenerwowanie, tym bardziej, że nie ma reakcji zarządzających, a także właścicieli tychże obiektów. Zobaczmy, jak to było, kiedy była tu nasza reporterka.
Te druty zbrojeniowe widać, a to dopiero będzie, jak ten karnisz będzie ściągnięty, nie?
Aniela Parol od miesiąca zgłasza do administracji, że przecieka u niej dach.
Człowiek ma czynsz, choćby miał jaki apartamentowiec, a tu jest, proszę, jak to wygląda. Jedna ruina. Bo nie...
Ile pani płaci?
E, teraz płacę dziewięćset trzydzieści, a od stycznia mam tysiąc pięćdziesiąt złotych. Jedna osoba. To, że nie wiem, emerytury braknie.
Wszechobecna wilgoć jest też u Aldony Wypiór.
Pisałam pismo do huty, żeby zmniejszyli czynsz, no to się nie zgadzają, nie? Więc
Ile, ile od nowego roku państwo musicie płacić?
od grudnia dwa tysiące sto będę płaciła tutaj, nie?
Mieszkańcy pytają, skąd te stawki.
To jest zgroza. To nie jest adekwatne te, te stawki czynszowe po prostu do tutaj, do tej ruiny. No. O wszystko trzeba, my musimy jako lokatorzy po prostu się starać, żeby okna wymienili.
Lista rzeczy do naprawy jest długa.
Żeby spróbować zadzwonić na dzwonek, trzeba rozszerzyć rurę, ale też nie do końca da się z niego skorzystać. Raz w miesiącu, jak wylewają fekalia w piwnicy, to jest poziom takich tych fekalii. Pomijając to, że jaki jest smród na klatce schodowej, który się niesie, jest trujący.
Problem zdaniem lokatorów pojawił się, gdy Huta Pokój, do której należą budynki, administrowanie nimi zleciła firmie z Sosnowca.
Cokolwiek tutaj się dzieje, dzwoniąc na numery alarmowe, czekamy godzinami, żeby usunąć jakąkolwiek awarię. Jest tego tak dużo, że oni chyba już sami nie nadążają. Nie? Głupia wymiana żarówki, czekamy tygodniami.
Administracja odpowiada krótko. Podwyżki to konieczność, tym bardziej, że wszystkie budynki w tym rejonie zostaną podłączone do centralnego ogrzewania.
Już dwa budynki na ulicy Furgoła mają czynną instalację centralnego ogrzewania, a kolejne dwa do końca tego miesiąca zostaną te instalacje uruchomione. Wobec powyższego my mówimy o kwotach przekraczających łączną wartość lekką ręką miliona złotych i to jest coś, co żadna z tych podwyżek, czy wysokość tych podwyżek hucie nie zwróci.
Te ogrzewanie, nie wiem, czy w ogóle zna sens jakiś. Jeżeli te budynki nie będą, nie będą ocieplone, to po prostu będzie to po prostu dla nas podwójny jakiś koszt.
Prezes Huty podkreśla, że nie wycofa się z podwyżek i że na razie nie planuje remontów, bo spółka ma milionowe długi i po prostu na to jej nie stać.
Zdajemy sobie sprawę, że stan tych lokali jest niezadowalający i aby je doprowadzić do współczesnych standardów, potrzebne są duże nakłady modernizacyjne. My nie jesteśmy w stanie takich nakładów ponosić szybko. Staramy się to robić regularnie i deklarujemy, że będziemy to realizować.
Huta Pokój chciała sprzedać budynki Rudzie Śląskiej, ale miasto ich kupnem nie było zainteresowane. Teraz rozważa sprzedaż mieszkań lokatorom.
Musimy uregulować skomplikowany stan prawny i przygotować ten, ten cały zasób. To, to jest proces długi, myślę, że będzie rozciągnięty na, na, na kilka lat.
Mieszkańcy muszą więc uzbroić się w cierpliwość. Ci jednak czekać nie zamierzają. Jeśli czynsze pójdą w górę, będą protestować.
No i protestują. Wyrazem tego protestu jest właśnie zaproszenie chociażby Telewizji Polskiej Oddziału w Katowicach tutaj po to, żeby mieszkańcy mogli powiedzieć, jak ta sytuacja wygląda. Mamy na to czas i chcemy usłyszeć, jaka jest racja mieszkańców i osób, które tutaj mieszkają, a także wspierają samych mieszkańców. Z nami pan Joachim Kuchta, szef Solidarności działającej w spółkach Huty Pokój. Zna pan tę sytuację? W pana opinii to jest jakiś dramat, to co się w tej chwili próbuje zaoferować, czyli tę wysokość czynszów w tej sytuacji wydaje się być dosyć trudne.
Tak, jest to, jest to dramat i jeszcze ten dramat się pogłębi, bo podwyżki tych czynszów i wszystkich tam podobnych opłat spowoduje, że jeszcze większa ilość mieszkańców nie będzie płacić czynszu. Więc nie będą mieli żadnego jakiegoś kolosalnego zysku czy wyrównania, ale po...
Paradoksalnie może się okazać, że ludzi po prostu nie będzie stać na zapłatę czynszu, nie będą płacić, więc te koszty będą funkcjonowania, no nie będą wpływały te pieniądze do kasy.
No niestety, nie będą wpływały. No. Braknie ludziom emerytur, bo większość tu można powiedzieć, to są byli pracownicy Huty Pokój, to są emeryci, a osiedle, które kiedyś można było nazwać wipowskim, dzisiaj to jest slums, ruina. Zresztą można iść do klatek, zobaczyć, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o wypowiedź tamtego pana, co oni to wszystko zrobili, zrobili to, co musieli, a Naprawy jakichkolwiek tam instalacji czy czegoś, to jako że jestem z branży i kiedyś to obsługiwałem też tu, to tu jest instalacja elektryczna ruina, totalna ruina, kanalizacja ruina. Dowodem jest na to, że fekalia, prawda, co jakiś czas cyklicznie wylewają się do piwnic i podobno w dwóch klatkach jest, jest taki efekt.
To może tu racja ma jednak zarządzający i właściciel, że te czynsze trzeba podnieść, bowiem trzeba mieć duże, trzeba ponieść duże nakłady inwestycyjne.
No, tym Ameryki nie zwojują, że podwyższają czynsze. Tu trzeba dobrego gospodarza, który by zaczął tym gospodarzyć, a przede wszystkim jak wzięli za to, jak na, najęli tą firmę sławną Sosnowca, to mieli to wszystko uregulować i wyrównać, tak? Ale niestety to nie było zrobione i na dzień dzisiejszy nie wiem, według jakiej tabeli oni to wyliczają.
To jest też dobre pytanie. Oczywiście zapraszaliśmy przedstawicieli zarówno zarządcy, jak i właścicieli tych budynków, czyli Huty Pokój. Nie przyjęli zaproszenia dzisiaj do naszego programu. W przypadku Huty Pokój oświadczenie jest takie, że mieszkańcy otrzymają odpowiedź na te pytania, które ich nurtują. Natomiast co do oświadczenia zarządcy, jeszcze do tego będziemy wracać, tylko najpierw przybliżymy tę sytuację, która jest okiem mieszkańców. Mariusz Latka, przewodniczący W Z Z Sierpień osiemdziesiąt w Hucie Pokój, też mieszkaniec tutaj, czy sąsiadujących bloków? Jak ta sytuacja u pana wygląda?
Mieszkaniec zasobów mieszkaniowych Huty Pokój również, chociaż nie tu, w troszeczkę lepszych warunkach.
Czyli ma pan to porównanie waszego, pana miejsca zamieszkania do tego miejsca zamieszkania. Porównajmy to w takim razie.
Nie ma co porównywać, tutaj po prostu warunki są dużo, dużo gorsze i ja nie dziwię się tym mieszkańcom, że protestują. Dziwi mnie tylko postawa e, i wypowiedź pana z administracji, który tutaj buńczucznie mówi, że wykonał takie remonty, że, że milion złotych to kosztowało. Tylko nie jego to kosztowało i nie firmę z Sosnowca. Tylko jeżeli już ktoś pokrył te koszty, to Huta Pokój. Oni są tylko firmą wynajętą do do zarządzania i do usuwania tutaj pewnych e, właśnie drobnych usterek i napraw, czego nie robią, regularnie nie robią.
Zarządzanie.
Tutaj przyjeżdżają ludzie przypadkowi. Jeżeli przyjeżdża elektryk, czasami nie ma śrubokręta, to ja na własnym, na własnej skórze to przeżyłem. E, przyjeżdżają ludzie, którzy są jakimś, wie pan, dorabiają się na pół etat i to są ludzie całkowicie z przypadku. A co do prezesa Huty Pokój, e, jeżeli on mówi, że ta podwyżka jest konieczna i ona musi się odbyć, to ja mam tylko jedno pytanie, na jakiej podstawie prawnej ta podwyżka jest zrobiona, bo on powinien najlepiej wiedzieć, co mówi statut spółki, jak się podwyżki wykonuje i przez co się podwyżki wykonuje.
W pana opinii ona jest bezprawna, ta procedura nie została zachowana.
Nie została zachowana, jestem tego w stu procentach przekonany.
A jak powinna wyglądać?
Powinna by, ja powiem panu tak, o podwyżce niestety, smutne to jest, ale o podwyżce decyduje tak naprawdę administracja Sosnowca, która siada gdzieś tam wspólnie z panią dyrektor czy z administracją z Huty Pokój i sobie mówią, zrobimy podwyżkę albo zrobimy taki a taki ruch na tych zasobach mieszkaniowych. A niestety nie tak to powinno funkcjonować, bo pewne decyzje podejmuje się poprzez uchwałę zarządu. Z tego co ja wiem, takiej uchwały nie ma.
Czyli generalnie można wnioskować, że ta podwyżka jest bezprawna. Czy tu jakieś kroki będą przedsięwzięte w związku z tym?
Tutaj jakby my tu jako związki zawodowe pomagamy mieszkańcom, jeżeli tylko oni zechcą, służymy im pomocą prawną, bo myślę, że bez tego się nie obejdzie. Jest tu jeszcze jeden problem taki, że wszelkie pisma powinny być, prawda, odpowiedzi w określonym terminie. To też nie zostało dotrzymane. Przed państwa przyjazdem zostały na kratkach schodowych wywieszone jakieś powiedzmy odpowiedzi dla mieszkańców, bardzo niezrozumiałe, pokrętne, a na końcu jest stwierdzenie, że tak naprawdę weźcie w końcu się od, odczepcie od nas, bo, bo myśmy już wszystko zrobili, co mogli żeśmy zrobić. Tak to odbierają mieszkańcy.
Czy było to jakieś spotkanie, drodzy mieszkańcy, z przedstawicielami huty bądź też zarządca? Nikt się nie zjawił. Dostaliście po prostu pismo, że są podwyżki i koniec. Tak. I róbcie co chcecie.
I tak jest co roku, co roku tak jest.
I tak jest każdego roku.
Tak jest każdego roku, tak, tak.
Tutaj z nami są e, mieszkańcy.
Tak.
Dobrze pamiętam, pani Danuta Stężała.
Tak, tak.
Pani Danuto, jak to wyglądało?
No, dostajemy najpierw wypowiedzenie tego czynszu, trzy miesiące z wyprzedzeniem, a później no, no, przychodzi i to nie jest tak o trzydzieści złotych, pięćdziesiąt złotych, tylko zaraz o osiemdziesiąt, sto złotych, sto pięćdziesiąt złotych, w zależności, bo tutaj każdy ma po prostu inną stawkę czynszu. Począwszy od tam dziesięciu złotych czy jedenastu złotych do trzydziestu złotych.
Za metr kwadratowy.
Za metr kwadratowy, tak, za metr kwadratowy. I to jest po prostu żenujące, naprawdę. Dlaczego, dlaczego się daje tutaj mieszkania na przetarg? To były kiedyś, to były mieszkania dla pracowników huty i, i dalej po, powinny być. A dlaczego się daje i tak później winduje się takie wysokie czynsze?
Pani Danuto, pani od kiedy tutaj mieszka?
Ja mieszkam tutaj siedem lat.
Ten czynsz jak się podniósł na przestrzeni tych siedmiu lat?
No, o sto procent, o sto procent się podniósł.
A tu mieszkańcy niektórzy mówili nawet, że jak w pani przypadku to wyglądało?
No, siedem lat temu we wrześniu się tutaj wprowadziliśmy i to był czynsz pięćset dwa złote za dwie osoby. Na ten moment od stycznia jest to tysiąc pięćset złotych za trzy osoby.
Czyli do ponad, no niemal trzykrotnie.
Dokładnie. A walczymy z nimi już dwa i pół roku o zalewającą wentylację. Walczymy o fekalia w piwnicy, co oni twierdzą, że nie ma takiej obejmy w Polsce i nie da się tego zrobić. Mamy się cieszyć, że nam to nie wylewa się na mieszkanie.
Jak ta sytuacja się powtarza? Jak często to jest? Jak to wygląda?
To potrafi być dwa razy w miesiącu, a potrafi być miesiąc spokoju, dwa miesiące spokoju. Po prostu mamy się cieszyć, że tak jest, a nie inaczej. No jak może tak być? I jeszcze jak to już w końcu zrobią, to przychodzą i mówią, to wyschniemy, tego nie będziemy ruszać. No jak mogą fekalia same wyschnąć? No to się w głowie nie mieści.
To wówczas sami musicie to sprzątać, porządki robić?
Jak w końcu zadzwoniłam do sanepidu i ruszyłam sanepid, no to przyszedł pan z szmatą i wiadrem i zbierał to ręcznie.
Ale macie się cieszyć z tego, że nie wlewa się to do mieszkań.
Tak, że jak się kąpię, to nie mam tego pod prysznicem. Mam się z tego bardzo cieszyć i nie narzekać na nic.
Dobrze, ale próbowała pani interweniować. Mówi pani, że zalewa mieszkanie, tak? Pani mieszka na ostatnim piętrze?
Yy, znaczy, za, nie, mieszkam na pierwszym piętrze, zalewało mnie przez kratkę wentylacyjną przez dwa i pół roku. Ich odpowiedzią na początku było, że sąsiadka dziewięćdziesięcioletnia leje mi tam szklankami. To była ich odpowiedź. Jak...
Jest to tutaj może pani sąsiadka? Nie ma.
Nie ma, pani sąsiadka wyjechała, ale y, jak może...
Ale szklanki zostały, także...
Ale szklanki zostały, dokładnie tak. I w końcu jak moja ubezpieczalnia już y, oczekiwała od nich pieniędzy, przed pan zarządca Sosnowca y, rzucił mi w kuchni na y, blat dokumenty, że muszą tyle i tyle zwrócić mojej ubezpieczalni. Niech pani zobaczy, do czego pani doprowadziła. Ja mówię, ja walczyłam po prostu o swoje. Za to, za co płacę.
Znaczy, czyli macie płacić, a to, że was zalewa, jak gdyby, no to sorry, radźcie sobie, wasz problem.
My to mamy robić ze swoich ubezpieczeń, w swoim zakresie, ze swoimi fachowcami. Po prostu mamy dać im święty spokój.
Z nami jest pan Michał Jojko. Widzę, że pan trzyma tutaj chyba czynsz, tak? Jak to wygląda?
Tak, tu mam wzór y, czynszu za metr kwadratowy, mieszkanie czterdzieści siedem metrów, cena czternaście dwadzieścia osiem za metr.
I w pana przypadku ten czynsz, ja tutaj patrzę w tej chwili, to jest tysiąc dwieście trzydzieści jeden złotych.
Tak, czy tysiąc dwieście trzydzieści jeden złotych będzie od stycznia.
I to jest jak duże mieszkanie?
czterdzieści siedem metrów kwadratowych.
To nie jest duże mieszkanie.
No nie jest duże mieszkanie, ładne, zagrzybione.
Tak, ja też mogę pokazać nawet.
Y, mogę tu pana prezesa zaprosić, jak będzie chciał sobie zobaczyć.
No.
Y, ponadto co o stawkach czynszu. Pytałem w deweloperce nowe mieszkania. Ceny w nowych mieszkaniach są za czynsz cztery pięćdziesiąt, nawet za trzy złote w Chorzowie znalazłem. W nowym budownictwie. Z, świętą z, z ręki bym zapłacił, ale nie za ten gnój, co my tutaj mamy. No.
To jest grzyb, to jest...
Grzyb zagrzybione wychodzą na rogach. No, a jak przyjadą, to na pewno powiedzą, bo macie okna plastikowe, jak znam życie, nie?
Czyli nie wymieniać.
No.
No, ja mogę pokazać.
Okien nie wymieniać.
Ja tutaj mam na po prostu, jak dwa lata temu wyglądało w moim, w moim pokoju.
Spróbujemy, może się uda.
Tak, i tu i, i jeszcze następne później.
Mhm.
To było na szafie, to było na szafie, a później jeszcze na, na ścianie jest, następne zdjęcie jest na ścianie.
I proszę opisać mi te... Mhm. Jak długo ta sytuacja miała miejsce?
No to było we wrześniu dwa lata temu to było. No teraz tego nie mam, bo, bo po prostu wyszorowałam to i zdezynfeko-, zdezynfekowałam, no i, i na razie mi to nie wychodzi.
Wyjdzie, nie martw się.
No, no. O, tak wyglądała ściana, tak wyglądała ściana, tak.
Ale wyjdzie, no grzyb jest taki... To jeszcze pokażemy raz te zdjęcia. Państwo tutaj mają, zobaczmy jeden i drugi telefon.
Tak, tak.
E, tak wygląda, to jest ściana w pokoju, tak? Gdzie pani mieszka.
Tak, w pokoju, w dużym pokoju, tak, tak, tak.
Tu jest grzyb i tutaj w, u pana też podobna sytuacja, też zagrzybiała ściana, tak?
Tak, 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 oczywiście.
Tak to wyglądało. To jeszcze pana tutaj dopytam. Dziękuję serdecznie pani.
No bo
Jak ta sytuacja u pana właśnie wygląda? Opiszmy.
No ta sytuacja wygląda już też od dłuższego czasu, bo od dwa tysiące bodajże pierwszego roku też zgłaszam między innymi właśnie ten grzyb. No to oczywiście ekipa po może dwóch, trzech latach przyjechała i poprawiła tynk, który był pęknięty, elewację zewnętrzną, ale niestety nie zostało to wysuszone, ani nic w tym stylu nie zostało zrobione. To wszystko siedzi w środku, nie? Więc to tak czy tak po prostu notorycznie będzie, wy, będzie wychodzić, nie? Także...
To jeszcze tak zapytam, ręka do góry, kto z państwa ma podobny problem, czyli zagrzybiałe, zagrzybiałe mieszkanie. U pani jak to wygląda?
No na ścianie u chłopaków w rogu, od strony balkonowej.
Czyli u dzieci.
Tak.
No to jest sytuacja jeszcze bardziej skomplikowana, tak? No bo to dzieci jednak wszystko wdychają.
Tak.
I co, jakieś próby interwencji były u zarządcy?
Nie.
Nie ma sensu? Poddaje się pani?
No, no raczej poddaję się, wolę to sobie sama zrobić swoimi środkami.
A ten czynsz, który w tej chwili ma być od pierwszego stycznia, ile on będzie wynosił?
tysiąc siedemset dziesięć.
I mieszkanie jak duże?
pięćdziesiąt metrów.
I do tej pory, od kiedy pani się wprowadziła tutaj?
dwanaście lat temu.
Pamięta pani jeszcze, ile wynosił ten czynsz dwanaście lat temu?
trzysta złotych niecałe płaciłam.
Teraz tysiąc siedemset.
Tak.
Z nami...
Jeszcze może to ten czynsz u sąsiadki to jest taki sam y, mieszkanie jak to moje.
Bardzo proszę.
Jest taka różnica.
Czyli pan ma tysiąc dwieście, pani ma tysiąc siedemset.
Tak. Tak.
Tylko że pani ma dzieci więcej, tak?
No.
Przelicza się też, bo możemy to zobaczyć nawet. Proszę przytrzymać.
Ja tutaj już mieszkam dwadzieścia sześć lat.
Mhm. Czynsz, lokal, wywóz nieczystości stałych liczony jest od osoby, pozostałe rzeczy liczone są już od metrów kwadratowych. No i zużycie wody to już wiadomo, każdy indywidualnie.
No. Tak.
Jak pani ma siedem, siedmioro dzieci, no to w sumie siedmioro jest państwa.
Tak. Ja... Tak.
Tak, to na pewno jest zupełnie inna sytuacja.
Ja tu już mieszkam dwadzieścia sześć lat.
Mhm.
Startowałem od siedemdziesięciu złotych. W tej chwili jest tyle.
siedemdziesiąt złotych wynosił czynsz.
Tak, dwadzieścia sześć lat temu, jak się tu przyprowadziłem. I huta nie zrobiła tu nic. I niech mnie przez te lata.
Przez te lata.
Raz wymienili, raz wymienili drzwi wejściowe do klatek i raz pomalowali klatki schodowe.
Ale to trzeba było pisać, przepraszam, petycję za każdym razem, żeby cokolwiek tutaj się po prostu było zrobione, to trzeba
Dobrze, to...
Tak, i trzeba było podpisy zbierać, sąsiadów zbierać, wszystko, tak.
było, tak, to trzeba było podpisy zbierać, tak, to, to, to jest po prostu z naszej inicjatywy, to jest,
To nie było z ich dobrej woli. To nie było ich dobra
Dobrze, to
tak, tak,
wola.
szanowni państwo, państwo tu słyszą, mamy oświadczenie, które zostało tutaj przesłane do nas, do redakcji przez zarządców tychże nieruchomości tutaj u państwa.
tylko z naszej inicjatywy lokatorów.
Bardzo proszę, żeby państwo się też zapoznali. Mianowicie w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego czwartego w budynkach przy ulicy Furgoła wykonano szereg prac remontowo-budowlanych. Były to między innymi montaż wodomierzy z odczytem radiowym, wymiana drzwi i okien w klatkach schodowych, wymiana instalacji domofonowych, częściowe remonty kanalizacji sanitarnej i deszczowej, opracowanie projektów instalacji elektrycznych i centralnego ogrzewania, liczne naprawy poszycia dachowego, wykonanie pomieszczenia dla węzła cieplnego wraz z wymianą instalacji centralnego ogrzewania, I to jeszcze nie jest cała lista, zarząd, yy, zaznaczają tutaj w swoim oświadczeniu przedstawiciele tejże firmy, która zarządza właśnie waszymi nieruchomościami. W dalszej części te, także czytamy, że w stawce czynszu skalkulowane są podatek od nieruchomości, koszty sprzątania i utrzymania terenów zielonych, koszty bieżące i niezbędnych konserwacji, napraw budowlanych, sanitarnych, elektrycznych, koszty przeglądów technicznych przewidzianych przepisami prawa, koszty energii elektrycznej, ubezpieczeń, pogotowie awaryjne, koszty usług pocztowych, telekomunikacyjnych, informatycznych, prawnych, audytorskich i tak można byłoby jeszcze wymieniać i wymieniać. Jest sporo tego, jeżeli chodzi o oświadczenie spółki.
Tam było energetyczne, że, że, że kable. Na ten moment dzwoniłam miesiąc temu. Nie było prądu na klatce, nie można było z domofonu skorzystać. Było ciemno. Zadzwoniłam na numer alarmowy do nich, do administracji. Tak, tak, za chwilę będzie przyjęte. Minęły cztery godziny, nikogo nie ma. Zadzwoniłam drugi raz. I co powiedzieli? No, przyjechał pan, stwierdził, no wie pan co, nie ma i nie będzie. Bo oni nie mogą znaleźć lokalizacji, gdzie jest ta przyczyna, awaria. I według nich ja mówię, dobrze, jak ja teraz wychodzę na noc do pracy, to co ja mam teraz na nocy zrobić? To proszę sobie załączyć latarkę, bo i tak nie będzie. I to są ich po prostu bezczelne odpowiedzi. Więc to jest, na to idą nasze pieniądze? To tak nie powinno być. Nie powinno tak być.
Pan tu jeszcze przyszedł do nas też pokazać zdjęcia, tak?
Tu mi zalali mieszkanie od roku się proszę. I my dach zrobili.
Mhm. Pan mieszka u samej góry?
Tak.
Mhm.
Przyszedł inspektor, taki starszy pan, pan to okropnie wygląda.
Oj.
Mówił, nie? I teraz to jest to, to jest jeden pokój wielki. I tu teraz okazuje się, że mi zalewał przedpokój i mały pokój. O.
Czy państwo widzę, że w telefonie najwięcej zdjęć mają nie rodziny, nie z czasów wycieczek, podróży, tylko
Nie.
No, tam to
ścian.
No.
jest pleśń i wilgoć, tak.
No gdzie to takie coś? One dach zrobili. To one w ogóle dachu nie zrobili. To tyle.
A czy pan zadzwonił z interwencją? Oni stwierdzili, że dach był zrobiony.
Rok temu ja dzwoniłem.
Tak jest.
Trzy miesiące temu, jak te jeszcze trochę byli, zalało mi przedpokój i pokój.
Mhm.
Nie? No i mówię, że zalało mi to to. Wie pan co, taka panienka się odezwa, ja to dam do działu budowlanego i do dzisiaj nie ma nic.
Tworzą go dopiero.
No.
No to dział budowlany jeszcze, jeszcze może nie zdążył się zapoznać z dokumentacją.
Tu one dają do działu budowlanego i nie ma nic.
Mhm.
I całe mieszkanie już zalane mu.
Z nami jeszcze kolejni mieszkańcy, którzy chcą się też włączyć.
Leje na, na...
Tak jest, bardzo proszę. Pan Adam Sega.
Odpowiedź tu, tak, tak, tak. Odpowiedź mam tutaj na to, co pan przeczytał od pana prezesa. To oni w dwa tysiące dziewiętnastym roku najpierw od nas pozbierali po sto pięćdziesiąt złotych, podwyższyli czynsz, żeby później w dwa tysiące pierwszym roku wymieniać na klatkach schodowych drzwi. Takie, takie były zamiary. Później u pana prezesa Jacka Srokowskiego, tak, sami zatrzymaliśmy, bo jeszcze nad drzwiami miały być daszki.
W dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Mhm, tak, precyzuję.
Ja mówię, jaki tutaj sens ma daszek przy tych blokach.
Kiedyś go może ocieplą, będą daszki ściągać. To sami, sami myśmy to zatrzymali, nie? I tak oni działają. Oni najpierw od nas pozbierają po sto dwieście złotych, podwyższą czynsz, a później nam cokolwiek zrobią. Także my już może nawet nie chcemy, żeby oni tu cokolwiek robili, bo to się, to nie ma żadnego sensu.
Znaczy, czy wyjściem z sytuacji byłoby to, żeby państwo byli właścicielami?
Co?
Czyli czy wy bylibyście gotowi i chętni kupić te mieszkania?
No tak, no, no tak, tylko oni to najpierw doprowadzą do ruiny i później za ile my to mamy kupić? Za ile, ile tysięcy musimy wyłożyć za te ruiny? I my to później musimy sami remontować. Oni nie zrobią nic. Najlepiej to zwalić, niech to się wszystko wali i oni to no, sprzedają, ale za ile?
Ale oni tego nie sprzedają. Oni nas traktują jako dojne krowy.
No nie. Tak.
Tak, tak.
Tu jest dobro kasa z nas.
Tak naprawdę co, tak, tak. Co zmiana prezesa, to my zaczynamy nowe problemy i tak to wygląda.
No.
Co cztery lata my się spotykamy, rozmawiamy z prezesem, wszystko jest już dograne, za chwilę jest zmiana prezesa i mamy wszystko znowu gdzieś, nie?
I od początku.
I znowu od początku i znowu zaczynamy ten sam temat i tak to wygląda.
Mhm. Państwo szacują, ile tych mieszkań tutaj jest, w których ten problem dotyczy?
jedenaście na klatę, na klatce jest mieszkań, tak, jedenaście.
jedenaście na klatkę, tak? Mhm. Ile to może być tych wszystkich osób, gdzie problem ten dotyczy? To jest kwestia kilkuset osób.
No na pewno.
No na pewno dużo, na pewno dużo, bo to są przecież rodziny, nie?
Mhm.
No.
W pani przypadku jak ta sytuacja wygląda? Bo widzę, że pani też z dokumentami tutaj do nas przyszła.
Tak, bo ja pisałam te pisma do Huty Pokój.
Mhm.
Na jedno dostałam odpowiedź, na drugie nie dostałam odpowiedzi. Dzisiaj akurat coś zostało wywieszone. O piętnastej jak szłam z pracy, to nic nie było. Także jestem w ogóle zdziwiona. Pan prezes miał czas do siódmego listopada nam odpowiedzieć, bo termin był dwa tygodnie od dwudziestego czwartego października. Niestety nie dostaliśmy odpowiedzi.
A w tym piśmie adresowanym do prezesa co było zawarte?
Chcieliśmy kalkulację tych kosztów, za co my płacimy. I pan prezes w ciągu dwóch tygodni miał nam odpowiedzieć, niestety nie odpowiedział. Robiłam taką kalkulację na innych mieszkaniach, po prostu w Rudzie Śląskiej, jakie są czynsze, to w innych spółdzielniach, nie wiem, Perspektywa, M P G M, coś takiego, inne tam jeszcze, po prostu jest największy czynsz u nas, a tam jest około osiem złotych za metr, za metr kwadratowy, nie?
A warunki?
O, warunki bardzo dobre. Bardzo dobre warunki, bo to akurat nie oglądałam takich po prostu jeszcze gorszych od nas, a na pewno mają mniej niż my. Oglądałam naprawdę fajne bloki i super są po prostu te klatki schodowe i to wszystko. No ale tak jak mówię, do ośmiu złotych jest za metr kwadratowy.
No to jest różnica znaczna, jeżeli chodzi o ten.
Bardzo duża, bardzo duża.
Mhm. To jeszcze tutaj widzę, że pani także, jak ta sytuacja u pani wygląda?
No właśnie odnośnie tego, co, co powiedziała sąsiadka, no to na przykład moja teściowa mieszka w wieżowcu, ma mieszkanie pięćdziesiąt metrów kwadratowych i płaci około sześćset złotych z windą, z funduszem remontowym.
Ocieplony budynek przede wszystkim, tak? No widzimy tą różnicę, tak? A prezydent miasta powiedział, że najwyższa stawka, ale to już całkowicie nowych nie przekracza czternaście złotych.
Nowych, całkowicie czternaście dziewięćdziesiąt.
W mieście, tak? Także tutaj widzimy, nie? Natomiast
I mówimy jak gdyby o tych samych zasadach, czyli też mieszkaniach pod, dla, pod najem, tak?
tak, tak. Tak.
Nie mówimy o własnościach.
Nie, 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 nie. No.
No, tylko czy, szanowni państwo, nie macie wrażenia, że to jest po prostu kwestia, no pan będzie wiedział najlepiej, dwudziestu sześciu lat, czy nawet więcej lat zaniedbań, tak? No bo to trzeba patrzeć chyba przez perspektywę tych wszystkich lat, tak?
No zaniedbania tutaj są bardzo duże, ale powiedzmy też jeszcze te inwestycje, które tam wypisują, co wykonali, te ostatnie, te okna, no nie ukrywajmy, że to są inwestycje, które oni wykonywali, żeby sobie zrobić swoje centralne ogrzewanie, które tutaj jest ściągnięte, tak? Które też budzi bardzo wiele kontrowersji.
A dlaczego?
Dlatego, że jest to dla niektórych mieszkańców duży koszt. U mnie na przykład za zeszły rok zużycie gazu, gdzie mam centralne ogrzewanie na gaz, za cały rok z kąpaniem, ze wszystkim, z myciem. Z, Tak.
Całkowite zużycie.
Mhm. Było dwa i pół tysiąca.
Za cały rok.
Za cały rok. A
Bo pan jak gdyby miał tylko i wyłącznie na swój licznik, na swoje zużycie, tyle ile pan potrzebował, tyle pan grzał i tak dalej.
tak jest, swoje, tak. Po policzeniu na cały rok było dwa i pół tysiąca, w tym y, teraz jak jest ich, to cena będzie wynosiła cztery i pół tysiąca za rok.
Ale w tym jest też ta inwestycja, tak? Bo tu domyślam się, że to jakaś inwestycja, Z tego centralnego ogrzewania, czy nie?
Jaka inwestycja? Ich inwestycja? Jaka inwestycja? Że podejdą rurkami pod moje i to jest wszystko, co oni zainwestowali.
Dwa metry rury dali A... nam do, do mieszkania, dwa metry rury. Działają też na moim akurat ogrzewaniu. To nie wiem, ile te ogrzewanie może kosztować, dwa rury, dwadzieścia złotych? No chyba jakaś przesada, jeżeli pan mówi, że jakieś miliony czy coś takiego. Gdzie? Myśmy to pokrywali, z naszych pieniędzy to było zrobione.
U pani?
U mnie to samo jest. Tak samo. Ja miałam centralne ogrzewanie na, na gaz i po prostu wszystko, cała instalacja została z tego, z tego gazu i kaloryfery.
Wewnątrz mieszkania, po prostu wszystko.
wewnątrz mieszkania, wewnątrz mieszkania i nawet kaloryfery sobie zostawiłam. Tak, także, że u mnie na przykład w mieszkaniu, a, a musiałam koszty po prostu też ponieść tam y, piętnaście tysięcy te, te siedem lat temu. No.
No i teraz co, panowie rozumiem, że przyszli, podłączyli się pod tą instalację.
Tak, pod tą instalację się podłączyli, tak, tak. I przeważnie tutaj tak mają właśnie ci mieszkańcy, którzy, którzy mieli na gaz. No.
I teraz tak, i do tego będzie teraz doprowadzona, rozumiem, systemowe ogrzewanie. Czy państwo wiedzą, z jakiego systemu to będzie? To, to jest...
no, To, to wykonuje firma Węglokoks, która ma udziały w Hucie Pokój, nie? Nie ukrywajmy, że przypuszczam, że tu jest jakieś powiązanie, nie?
No.
I w pana przypadku ten koszt będzie szacowany na dwa tysiące więcej za samo ogrzewanie.
Za samo ogrzewanie, tak.
Nie licząc gazu, no bo to zostaje.
Tak, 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 tak.
Użytkowy gaz zostaje, gotować jak gdyby trzeba, wykąpać się
Do
No
trzeba.
kąpania i do... To, no.
miesięcznie, miesięcznie ja, ja będę płaciła za samo centralne ogrzewanie miesięcznie trzysta pięćdziesiąt złotych.
No, tak, tak.
Dodam.
I, I do tego od stycznia podwyżka czynszu. No, a od października już płacę o trzysta pięćdziesiąt złotych więcej za te właśnie centralne.
To pytam jeszcze, bo tu zwią- jeszcze związki zawodowe nam się zgłaszają. Pytamy, co radzić, panie Mariuszu?
Trzeba sobie, trzeba sobie, trzeba sobie wyjaśnić jedną zasadniczą rzecz. Jeżeli pan prezes i administrator napisał tam, jakie zostały poczynione tutaj inwestycje, tak jak on to nazywa, to umówmy się, że wszystkie te inwestycje były powiązane z tym, że tu przyjeżdżała straż pożarna, ponieważ były zatrucia.
A, czyli po prostu były interwencje, trzeba było na to reagować.
Tutaj oczywiście, że tak i po takiej każdej akcji zostało coś zrobione, bo musiało być zrobione, bo po prostu albo przyszła tutaj jakaś kontrola, która hucie nakazała. Podobnie, bo mieszkańcy może tego nie wiedzą, jest z centralnym ogrzewaniem. To ogrzewanie nie jest jakimś dobrodziejstwem, które huta postanowiła mieszkańcom zafundować, tylko to była konieczność i terminy hutę po prostu przycisnęły do tego, że nakaz był, że huta musi zrobić, zrezygnować e, z węglowego ogrzewania na ten czas.
Musimy tu postawić kropkę, bo czas antenowy nie jest z gumy, ale pewnie do tematu będziemy wracać.
Oczywiście.
Bardzo pięknie państwu dziękuję. Rozumiem, że protest w dalszym ciągu będzie kontynuowany mieszkańców. Szanowni państwo, mieszkańcy będą protestować, nie zgadzają się na takie czynsze, tym bardziej biorąc pod uwagę to, jak wygląda sytuacja w ich mieszkaniach. To był program Misja Interwencja, Mariusz Studzienny. Pięknie państwu dziękuję, do zobaczenia.